Anglia, druga połowa XVII wieku. Król Jakub II Stuart postanawia niespodziewanie przejść na katolicyzm, przez co zostaje wygnany z kraju i pozbawiony tronu. Na tronie zasiada jego najstarsza córka Maria oraz jej mąż Wilhelm Orański, jako Wilhelm III i Maria II. Druga córka Jakuba II Stuarta, Anna, jest następna w kolejce do tronu. Jednak tak naprawdę nie zajmują jej tak bardzo kwestie polityczne, ponieważ od wielu, wielu lat bezskutecznie stara się o dziecko. Kolejne dzieci umierają, dochodzi do kolejnych poronień. Anna jednak nie traci nadziei na to, iż uda jej się dać Anglii potomka i następcę tronu. Czy tak naprawdę się zdarzy? Czy Anna wreszcie zostanie matką? I czy wreszcie będzie szczęśliwa? Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Księżna Anna Stuart, uwikłana w konflikt ze swoją siostrą i jej mężem, bardzo przeżywała całą sytuację i wszystkie nieporozumienia. Jednak jeszcze bardziej przeżywała swój ciągle pogarszający się stan zdrowia. Wkrótce dopadły ją nieprawdopodobnie silne i uniemożliwiające normalne funkcjonowanie bóle podbrzusza, a stało się to 19 marca 1693 roku. Wkrótce niestety okazało się, jaki był powód tego bólu. Mianowicie 24 marca 1693 roku Anna urodziła kolejne dziecko, martwe dziecko, córkę. I niestety w krótkim odcinku czasu był to nie ostatni taki przypadek. Kolejna taka sytuacja zdarzyła się 21 stycznia 1694 roku i miało się okazać niestety, że nie była to ostatnia tego typu sprawa i tego typu tragedia na ten rok. Rok zaczął się tragicznie i równie smutno miał się skończyć. 22 grudnia 1694 roku zupełnie niespodziewanie i bardzo gwałtownie na ospę zapadła siostra Anny Stuart, Maria II, królowa Maria II, i jej stan gwałtownie się pogarszał. Anna, zdając sobie sprawę z tego, że siostra właściwie może z tego nie wyjść, tym bardziej, że miała doświadczenia ze swoimi córkami, które zmarły właśnie na ospę, postanowiła za wszelką cenę spotkać się z Marią. Wysłała list z prośbą o to, aby pozwolono jej zobaczyć siostrę. Jednak została zbyta, krótko mówiąc, ponieważ poinformowano ją, że jak tylko Maria poczuje się lepiej, oczywiście natychmiast dadzą jej znać tak, aby mogła swoją siostrę odwiedzić. Nie udało jej się tego zrobić. 28 grudnia 1694 roku królowa Maria II zmarła. Miała zaledwie 32 lata.
Śmierć siostry nieprawdopodobnie poruszyła Annę, głównie dlatego, że miała wyrzuty sumienia, iż nie zdążyła się z tą siostrą pożegnać. Ale jednocześnie przyniosła również dobry skutek, o ile w ogóle możemy rozważać czyjąkolwiek śmierć w kategoriach dobrych skutków. Mianowicie pozwoliła na przynajmniej takie bardzo powierzchowne, ale jednak pojednanie się Anny i jej szwagra Wilhelma III. Sama sytuacja pojednania Wilhelma III i Anny Stuart nastąpiła w dość niefortunnych okolicznościach. Mianowicie Anna, wówczas przekonana o tym, iż spodziewa się dziecka, postanowiła nie ryzykować utraty kolejnego dziecka i zrobić absolutnie wszystko, by ciążę donosić i dziecko urodzić zdrowe. Dlatego też unikała wszelkiego rodzaju aktywności fizycznych. Zupełnie przestała się ruszać, żeby nie narazić się na jakiekolwiek przykre konsekwencje i niestety była już bardzo mocno otyła. Mówimy tutaj o styczniu 1695 roku, gdy nastąpiło spotkanie Wilhelma III i Anny. Anna wówczas była do tego stopnia otyła, że służący wnosili ją po schodach siedzącą na krześle, ponieważ nie była w stanie po tych schodach wejść. Ogólnie ta sytuacja z ciążą była dosyć skomplikowana, ponieważ Anna przez cały czas była oczywiście bardzo szczęśliwa, że jest w ciąży i przez cały czas twierdziła, że zna datę przyjścia dziecka na świat. Jednak okazało się po pewnym czasie, że ta data się nie sprawdziła. Anna zaczęła improwizować, można powiedzieć, twierdząc, iż pewnie źle obliczyła datę poczęcia, w związku z czym na pewno data porodu jest datą późniejszą. Ale po pewnym czasie, kiedy to już naprawdę strasznie długo trwało, cały dwór zamierał w oczekiwaniu na to, że przyjdzie na świat następca tronu, a nie przychodził i poród nie następował. I ten termin porodu był już tak mocno przekroczony, że było to aż nieprawdopodobne. Lekarzom udało się w końcu przekonać Annę do tego, aby przyjęła do wiadomości, że jest to po prostu ciąża urojona. Poza ogromnym bólem i oczywistym rozczarowaniem Anny, było to dla niej również ogromne upokorzenie, ponieważ cały dwór huczał od plotek i od oczekiwania na przyjście na świat następcy tronu, więc Anna po prostu postawiła sobie za cel posiadanie dziecka za wszelką cenę, najszybciej jak to tylko będzie możliwe. Jesienią 1695 roku po raz kolejny radosna nowina zapanowała na dworze, mówiąca o tym oczywiście, iż Anna po raz kolejny spodziewa się dziecka. Radość jednak oczywiście niestety tradycyjnie już nie potrwała długo, ponieważ 20 lutego 1696 roku po raz kolejny na świat przyszła martwa córka.
Anna, niejako nie dopuszczając do siebie takiej myśli w ogóle o tym, że być może nigdy nie będzie miała dziecka, że być może jest coś, co powoduje, że traci te wszystkie dzieci, że wszystkie jej ciąże kończą się tak tragicznie, już kilka tygodni później po raz kolejny ogłosiła, że jest w ciąży. Jednak i ta ciąża zakończyła się poronieniem 20 września 1696 roku. Anna zdawała się tym aż tak strasznie nie przejąć, w pewnym sensie znowu nie dopuściła do siebie myśli o tym, co się stało, do tego stopnia, że nawet w grudniu wydała bal na cześć króla Wilhelma III i już pod koniec roku również cieszyła się z kolejnej ciąży. Niestety także i ta ciąża 25 marca 1697 roku zakończyła się równie tragicznie jak wszystkie pozostałe. Widząc swoje spadające na łeb na szyję szanse na posiadanie kolejnego dziecka, na urodzenie zdrowego dziecka, Anna za wszelką cenę chciała zabezpieczyć przyszłość swojego jedynego żyjącego syna, Wilhelma księcia Gloucester. Dlatego zaczęła od nadania mu tytułu Orderu Podwiązki. Jest to jedno z najbardziej szacownych odznaczeń w Anglii. Następnie przystąpiła do takiej próby zabezpieczenia jego następstwa tronu poprzez zrobienie wszystkiego, aby upewnić się i uzyskać zapewnienie od Wilhelma III, że powrót na tron zarówno jej ojca Jakuba II, jak i jego syna nie będzie możliwy. Sytuacja sukcesji była o tyle skomplikowana, że prawo Wilhelma III do zasiadania na tronie wynikało z tego, że był mężem Marii Stuart, która była naturalną dziedziczką tronu. Śmierć Marii mogła zaburzyć te wszystkie kwestie sukcesyjne, no bo tak naprawdę skoro zabrakło tego łącznika pomiędzy angielskim tronem a Wilhelmem III, no to nie było cały czas pewności co do tego, czy Wilhelm w ogóle ma prawo do tego, aby w dalszym ciągu być królem Anglii, a to z kolei mogłoby właśnie otworzyć drogę Jakubowi II do powrotu do Anglii. Jednak wskutek różnego rodzaju działań dyplomatycznych parlament potwierdził prawo Wilhelma III do pozostania królem Anglii, co dla Anny było niezwykle radosną wiadomością. Przede wszystkim jej szwagier nie posiadał z Marią żadnych dzieci i szansa na to, że będzie posiadał, no już powiedzmy malała. Anna więc w pewnym sensie uważała, że w ten sposób, potwierdzając prawo Wilhelma III do pozostania królem Anglii, odebrano szansę na powrót Jakubowi II Stuartowi, który również cały czas rościł sobie pretensje do tego, aby powrócić do kraju, szczególnie że miał w tym poplecznika w postaci Francji.
Anna jednak wiedziała, że skoro roszczenia Jakuba zostały odsunięte, a roszczenia Wilhelma podtrzymane, w ten sposób jej szansa na to, że gdyby Wilhelmowi coś się stało, ona zostanie królową, rosły coraz bardziej, a już na to, że jej syn zostanie królem, oczywiście były ogromne i to Annę bardzo cieszyło, tym bardziej, że wkrótce po raz kolejny, już po raz 15 cieszyła się z faktu, że jest w ciąży. Wydawało się, że sytuacja po prostu musi się ułożyć, a w końcu i próby Anny posiadania potomka znajdą szczęśliwe rozwiązanie. Jednak niestety i tym razem zakończyło się to tragicznie. 2 grudnia 1696 roku doszło do porodu martwego płodu i w związku z badaniami lekarzy wyszło na to, że tym razem była to ciąża bliźniacza, a Anna straciła dwóch chłopców. Oczywiście po raz kolejny jej determinacja do tego, aby posiadać dzieci, była tak ogromna, że w ogóle jakby nie czekając na jakąkolwiek rekonwalescencję, po raz kolejny zaszła w ciążę. Tym razem po raz kolejny Anna zrobiła wszystko, aby na siebie uważać. Wydawało się, że wszystko idzie zgodnie z planem i tak naprawdę nie byłoby pewnie żadnych powodów do obaw, gdyby nie to, że w pewnym momencie Anna po prostu przestała czuć ruchy dziecka. 15 września 1698 roku okazało się, że rzeczywiście dziecko jest martwe, urodziło się martwe, był to chłopiec i rzeczywiście zgodnie z potwierdzeniem lekarzy musiało nie żyć już 8 do 10 dni. Możemy sobie tylko wyobrażać ból, jaki przeżywała Anna za każdym razem, rozczarowanie, jakie przeżywała za każdym razem, ponieważ tak naprawdę ona nie dawała sobie prawa do tego, żeby wpaść w jakąś czarną rozpacz. I nawet w jej listach, które pisała do Sary Churchill, oczywiście ona bardzo ubolewa nad tym, co się stało, ale cały czas nie widać tej utraty nadziei w niej. I rzeczywiście latem 1699 roku po raz kolejny była w ciąży. Tym razem była to jej 17. ciąża. Można powiedzieć, że w zasadzie wygląda na to, że wszystko zaczęło się układać. Ona cały czas zachodziła w ciążę, więc jakby ta nadzieja jeszcze nie umarła. Poza tym pogodzenie się ze szwagrem też było na pewno ważnym krokiem i ważnym etapem w jej życiu i czymś, co ją gryzło, szczególnie w kontekście śmierci jej siostry. Jednak sytuacja nigdy nie wygląda tak, jak może się wydawać i nigdy nie jest tak różowo, jak mogłoby się wydawać. Przede wszystkim jej pogodzenie się z Wilhelmem było bardzo pobieżne. Pewne różnice, które między nimi były, też różnice w usposobieniu, nie pozwalały na to, aby mówić tutaj o jakiejś dozgonnej przyjaźni, a jedynie o poprawnych stosunkach, co zresztą wyszło na jaw w listopadzie 1699 roku, kiedy Anna zdecydowała się wydać bal na cześć Wilhelma Orańskiego. Wówczas jednak okazało się parę dni wcześniej, że zmarł brat męża Anny, Jerzego Duńskiego, w związku z czym oboje poprosili o zgodę króla Wilhelma III na to, aby mogli ubrać się w żałobne stroje na bal. I oczywiście pewnie dla króla nie robiłoby to większej różnicy. Pójście im na rękę byłoby okazaniem jakiegoś ludzkiego odruchu w stosunku do Anny. Jednak postanowił się nie zgodzić, w związku z czym para, mimo iż wewnętrznie była w żałobie, nie mogła tego w żaden sposób okazać. 25 stycznia 1700 roku Anna zjadła kolację i spędziła wieczór ze swoimi towarzyszami. Postanowiła się położyć wcześniej, ponieważ była w ciąży, więc starała się bardzo na siebie uważać. Jednak już kilka godzin po tym, jak się położyła, zaczęła odczuwać nieprawdopodobne bóle brzucha po raz kolejny i niestety po raz kolejny doszło do narodzin martwego dziecka. Okazało się, że był to chłopiec. I co gorsza, okazało się również według stwierdzeń lekarzy, iż dziecko mogło nie żyć już nawet od około miesiąca. Wówczas Anna nie wiedziała jeszcze o tym, że była to jej ostatnia ciąża. W tej całej jakże tragicznej i smutnej sytuacji jedynym pocieszeniem dla Anny było to, że tak naprawdę miała syna, więc istniała szansa na to, że rzeczywiście ma następcę tronu, mimo tak wielu nieudanych ciąż i zakończonych w tragiczny i bardzo smutny sposób. Dlatego niejako, żeby troszeczkę podnieść siebie na duchu i całą rodzinę, postanowiła wraz z mężem i synem 24 lipca 1700 roku udać się do Windsoru. Mieli tam nie tylko celebrować wakacje, ale również 11. urodziny młodego księcia. I rzeczywiście po przyjeździe świetnie się bawili, spędzali razem czas, jednak mały książę wieczorem źle się poczuł. Uznano, że to jest nadmiar wrażeń, więc książę natychmiast został oddelegowany do łóżka, jednak zaczęły się problemy przede wszystkim natury zdrowotnej w postaci bardzo wysokiej gorączki. Chwilę później doszły do tego problemy z oddychaniem oraz biegunka i stan księcia był naprawdę bardzo zły. Wówczas Anna oczywiście cały czas czuwała przy łóżku swojego syna i w pewnym momencie ten jego stan zaczął się poprawiać. Dlatego we wszystkich wstąpiła nowa nadzieja, że jednak może chłopiec z tego wyjdzie, że jednak organizm się obroni. Jednak wkrótce ponownie nadeszły problemy z oddychaniem oraz nasiliły się bardzo mocno bóle głowy. Chłopiec po prostu niesamowicie cierpiał z powodu bólu głowy. Anna, czuwająca bez przerwy przy synu, modliła się, by go nie stracić, jednak jej modlitwy nie zostały wysłuchane. 30 lipca 1700 roku Książę Wilhelm zmarł. Badanie lekarskie wykazało, że przyczyną śmierci małego Wilhelma było najprawdopodobniej bakteryjne zapalenie gardła, a także obustronne zapalenie płuc, co doprowadziło właśnie do problemów z oddychaniem i tej wysokiej gorączki, której organizm chłopca nie zwalczył. Niestety była również druga wiadomość, która mówiła o tym, iż nawet gdyby chłopiec wyszedł z tej choroby, tym razem obronną ręką, nasilające się wodogłowie tak naprawdę w przeciągu co najwyżej kilku lat zabiłoby go na pewno. Anna i Jerzy nie uczestniczyli w pogrzebie małego Wilhelma. Była taka tradycja, która nie pozwalała rodzicom na uczestniczeniu w pogrzebie dziecka. Wilhelm książę Gloucester został pochowany w opactwie westminsterskim w Londynie. To był chyba moment przełomowy dla Anny, moment, w którym ona w pewnym sensie straciła nadzieję. Oczywiście w dalszym ciągu gdzieś z ożywieniem opowiadała czy pisała w listach właśnie Sarze Churchill o swoich kolejnych planach na to, by posiadać potomstwo. Jednak tak naprawdę ta nadzieja, myślę, w niej już powolutku gasła. W pewnym sensie przestała również troszczyć się o siebie, już tak naprawdę zupełnie nie zwracając uwagi na swoją wagę, bardzo mocno utyła i bardzo mocno się zaniedbała, po prostu niejako pogrążając się w takiej melancholii i smutku. I pewnie gdyby była przeciętną, normalną kobietą, w jakiś sposób dane byłoby jej pogrążenie się w żałobie i w rozpaczy, jednak oczywiście Anna była księżną. Była przynajmniej pretendentką do tronu i tak naprawdę zawsze pojawiały się gdzieś znienacka jakieś sprawy państwowe, które powodowały, że musiała odłożyć na bok swoje sprawy osobiste i zająć się sprawami państwowymi. Tym razem była to śmierć króla Jakuba II Stuarta. 5 września 1701 roku król Jakub II Stuart zmarł we Francji, a korzystając z nadarzającej się okazji, natychmiast król Ludwik XIV ogłosił następcą tronu syna zmarłego króla Jakuba II Stuarta jako Jakuba III. Oczywiście była to sytuacja nie do przyjęcia. Po pierwsze, było to całkowicie wbrew wcześniejszym ustaleniom. Król Jakub II Stuart, opuszczając Anglię, tak naprawdę pozbawił prawa do tronu nie tylko siebie, ale również swojego syna, ponieważ taka była umowa i takie było zresztą ustalenie, prawo, które wydał parlament angielski, kiedy usankcjonował prawo do tronu Marii II i Wilhelma III Orańskiego. Chodziło bowiem o to, aby właśnie na przyszłość zabezpieczyć się przed takimi sytuacjami, przed chaosem i przed taką niewiedzą, kto tak naprawdę powinien dziedziczyć tron. Dla Anny jednak cała ta sytuacja wyglądała o tyle niebezpiecznie, że po pierwsze, w razie śmierci Wilhelma III to mogło oznaczać, że przynajmniej będzie w stanie wojny walcząc o swoje prawo do tronu, a w najgorszym wypadku zostanie tego prawa po prostu pozbawiona.
I okazało się, że właściwie całą tą sytuację trzeba będzie przeanalizować bardzo szybko i bardzo szybko również znaleźć jakieś rozwiązanie z sytuacji, ponieważ również bardzo szybko nastąpiła śmierć króla Wilhelma III Orańskiego. 21 lutego 1702 roku Wilhelm Orański spadł z konia i złamał sobie obojczyk. Jego stan zaczął się gwałtownie pogarszać wcale nie dlatego, że miał złamany obojczyk, ale dlatego, że był w ogóle schorowany, cierpiał na wiele innych schorzeń, które się nasiliły po tym, jak został złożony do łóżka. 8 marca 1702 roku król Wilhelm III Orański zmarł, a Anna Stuart jako jego następczyni została nową królową Anglii. Choć była chorobliwie otyła, bezdzietna, w pewnym sensie pozbawiona nadziei na to, że da Anglii następcę tronu, jednocześnie była absolutnie zdeterminowana nie tylko do tego, aby walczyć o swoje prawo do tronu, ale również do tego, aby przywrócić Anglii dawną świetność, ponieważ już od dawna to, co działo się w kraju, bardzo ją bolało i uważała, że bardzo źle się dzieje, zarówno pod rządami jej ojca, jak i tak naprawdę pod rządami Wilhelma III i Marii. Teraz przed Anną stało niezwykle trudne zadanie. Zadanie, które w owym czasie mogło wydawać się niektórym nawet niemożliwe. A mianowicie trzeba było udowodnić męskiemu dworowi, iż ta kobieta jest w stanie nie tylko stanąć na czele państwa, ale również poprowadzić to państwo w obliczu wojny, zbliżającej się wojny z Francją. Anna bowiem doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że Ludwik XIV, stając po stronie jej przyrodniego brata w walce o tron, jednocześnie staje przeciwko niej. A to mogło skończyć się oczywiście tylko w jeden sposób, tylko wojną. Anna była absolutnie zdeterminowana, mimo że mężczyźni w taki bardzo pobłażliwo ignorujący sposób żartowali sobie z niej, że przecież nie stanie na koniu na czele swojej armii, którą może poprowadzić do boju, tak jakby to za każdym razem było domeną królów. Anna miała dużą siłę wewnętrzną, miała bardzo dużo pomysłów na to, w jaki sposób można poprawić funkcjonowanie kraju i nie zamierzała absolutnie żadnemu mężczyźnie okazywać słabości. Niektórzy żartowali z niej nawet, że tak naprawdę dla króla Ludwika XIV to jest wręcz kara boska, że zamiast stanąć naprzeciw równego sobie przeciwnika mężczyzny, będzie musiał walczyć ze słabszą, gorszą kobietą. I właśnie to stało się na najbliższy czas najważniejszym zadaniem Anny Stuart, która uwielbiająca historię królowej Elżbiety I, uwielbiała się do niej porównywać i właśnie często w tej sytuacji przytaczała momenty z historii, gdy Elżbieta doprowadziła do pokonania hiszpańskiej niezwyciężonej rzekomo armady, tak naprawdę wcale nie stając na czele wojsk i wcale nie walcząc ramię w ramię ze swoimi żołnierzami.
Oczywiście trzeba od razu powiedzieć, że nie tylko Elżbietę i Annę różniła kwestia małżeństwa i dzieci, ponieważ Elżbieta ani dzieci nie posiadała, ani męża. Anna nie posiadała dzieci, ale chciała je posiadać. Podobnie zresztą było zarówno z osobowością, były zupełnie innymi typami osobowości oraz z edukacją, ponieważ Elżbieta była nieprawdopodobnie doskonale wyedukowana, w przeciwieństwie do Anny, której, jak już wspominałam, tak naprawdę nikt nie traktował poważnie od samego początku, kiedy tylko pojawiły się jakiekolwiek możliwości do tego, iż mogłaby w przyszłości zostać królową, nie zapewniono jej właściwej edukacji, pewnie ignorując fakt, że rzeczywiście jej pozycja w kolejce do tronu jest tak wysoka, a jednocześnie przyznając, iż kobieta po prostu i tak się do rządzenia nie nadaje i niestety Anna musiała się z takim piętnem borykać. Dodatkowo wszystkich absolutnie szokował fakt, iż mając u boku męża, który również jest przecież pochodzenia jak najbardziej królewskiego, Anna zamierzała rządzić w pojedynkę, ponieważ nie rozważała nawet przez moment przyznania Jerzemu Duńskiemu tytułu króla, a co ważniejsze, sam Jerzy w 100% we wszystkim popierał swoją żonę, więc nigdy nie zamierzał w żadne dysputy wchodzić na temat tego, czy tytuł królewski mu się należy, czy nie. Twierdził, iż tak jak i wszyscy, jest on wiernym poddanym swej żony i zamierza jej wiernie służyć. To była bardzo ważna lekcja i bardzo ważne wsparcie dla Anny, ponieważ z całą pewnością właśnie tego wsparcia potrzebowała. Moi drodzy, jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, za wszystkie wiadomości, które od Was otrzymuję. Tak jak powiedziałam i tak jak powtarzam zawsze, czytam absolutnie wszystkie komentarze i wszystkie maile, które do mnie piszecie. Nawet jeśli nie na wszystko jestem w stanie odpowiedzieć, to zapewniam, że wszystko czytam i przynajmniej zawsze staram się dać jakieś serduszko, żebyście wiedzieli, że czytam Wasze wiadomości. Serdecznie dziękuję również za śledzenie mojego konta na Instagramie. Mam nadzieję, że ta liczba osób śledzących się będzie powiększać, a ja, wykorzystując może jesienną przerwę w pracy, albo przynajmniej na pewno mniejszy nawał pracy niż aktualnie, postaram się popracować również nad tym, by te media społecznościowe zaczęły działać jak należy. Taki mam przynajmniej cel na szaro-burę jesienne wieczory. Oczywiście serdecznie dziękuję również za wsparcie finansowe, jak zawsze wszystkim tym, którzy chcą choćby w malutkim stopniu wspierać mój kanał. Jesteście dla mnie bardzo ważni, bardzo Wam dziękuję i naprawdę bardzo wiele to dla mnie znaczy. Oczywiście jak zawsze serdecznie zapraszam Was na zwiedzanie Londynu razem ze mną. Terminów mam malutko zupełnie, więc tak naprawdę może październik wchodzi w grę, tak naprawdę dopiero jeśli chodzi o możliwości zwiedzania, ale październik, listopad to przepiękne miesiące w Londynie. Listopad szczególnie późny to już czas przedświąteczny, a październik to piękna jesień londyńska, która jest dużo przyjemniejsza niż aktualne, niesamowite wręcz upały.
w Londynie. Także jeżeli macie ochotę, będziecie gdzieś przejazdem, czy też planujecie po prostu weekendową wyprawę do Londynu, zachęcam Was serdecznie, piszcie do mnie maile. Adres e-mail podany jest w opisie odcinka, możemy umówić się na zwiedzanie, ja z przyjemnością Was po Londynie oprowadzę. Moi drodzy, serdecznie również pozdrawiam i zachęcam Was do nauki języka holenderskiego. Pozdrawiam Tomka Zycha, naszego wiernego widza i jednocześnie nauczyciela języka niderlandzkiego. Prowadzi on szkołę o nazwie DB School oraz konto na Instagramie, które nazywa się Niderlandzki z przytupem. Jak zawsze bardzo serdecznie polecam Tomka jako nauczyciela. Jego konto bardzo wiele wnosi i szczerze mówiąc sama obserwuję i nawet robię postępy z niderlandzkiego, także Tomka serdecznie polecam. I zapraszam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie oczywiście na kolejny odcinek Wyspy Historii już za tydzień. Do zobaczenia. Pa!